Tędy wiodła jedna z naszych dróg do wolności. W rocznicę sławnej bitwy dwa jachty polskie zawinęły do portu w Narviku. Tutaj przed siedemnastu laty poszedł na dno kontrtorpedowiec Grom. Skromny hołd pamięci bohaterskich marynarzy. Uczestnik tej bitwy, pułkownik Dec, ogląda pobojowisko. Wśród skał porośniętych północnym lasem walczyła Brygada Podhalańska. Stąd polskie C K M-y prażyły Niemców atakujących z dołu od strony morza i osiedla Ankenes. Zginęło siedemdziesięciu polskich żołnierzy. Na cmentarzu Polacy spoczywają obok angielskich marynarzy. Rząd norweski wystawił tu pomnik i tablicę pamiątkową. Urna z ziemią z osiemnastu województw Polski. Rodacy nie zapominają o swych poległych, a jest ich tak wielu na całym świecie. Tak zwana królowa naszych rzek jest właściwie kopciuszkiem. Dopiero na kilku odcinkach próbuje się ją pogłębić i uregulować. Po wybudowaniu progu spiętrzającego pod Nową Hutą przyszła kolej na sam Kraków. Na przedmieściu Dąbie pracują pogłębiarki. Ten próg wraz ze swymi sąsiadami umożliwi żeglugę sześćsettonowym barkom. Przypomniano sobie też o kanale rozpoczętym pod Skawiną jeszcze za austriackich czasów. Doprowadzi on teraz wodę do nowej elektrowni i huty aluminium. W przyszłości kanały łączyć będą Wisłę ze Śląskiem. Jesionka w jodełkę. Nie będziemy się upierać, że w takiej właśnie chadza książę Windsoru, ale jak na M H D? Cena tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt złotych. O, coś słono liczy sobie spółdzielnia imienia Buczka z Legnicy, zwłaszcza że obok identyczny ciuch o trzysta złotych taniej. Czyżby spółdzielnia Nowe Życie w Świdnicy dokładała?
Różnica cen jednakowych marynarek sześćdziesiąt złotych. Ktoś wpadł na pomysł, żeby niemieckie koszulki za siedemdziesiąt pięć złotych przerabiać na lejbiki po dwieście pięćdziesiąt. Jednakowe puszki do pudru od dwóch do czternastu złotych. Abażur osiem złotych, ale za działalność artystyczną, czyli o właśnie ten kwiatek, dolicza się do rachunku jedenaście złotych. Między krawatami nie ma żadnych różnic, za to między cenami... Całe szczęście, że ostatnio Państwowa Inspekcja Handlowa wzięła się ostro za spryciarzy sięgających bezczelnie do cudzej kieszeni. Kiedyż wreszcie skończy się ta karuzela cen? A więc nareszcie nie mamy tego, nie mamy owego, ale mamy Miss Polonię. Konkurencja była silna, najpiękniejsze uda, biodra i biusty defilują przed komisją kierowaną przez wytrawnego fachowca Tymoteusza Ortyma. Tym razem publiczność była obiektywna. Zbliża się rozstrzygnięcie. Tak, to właśnie ona. Kaszubka Alicja Bobrowska, lat dwadzieścia jeden, będzie na całym świecie godnym reprezentantem uroków Polski Ludowej. Stanęliśmy w rzędzie państw cywilizowanych. Wydaje się, że w tej dziedzinie mamy zupełnie niezłe szanse. Minęło już dwanaście lat, ale do dzisiaj istnieje w Hiroshimie szpital dla ofiar bomby atomowej. Lekarze mają do czynienia wciąż z nowymi, nieznanymi skutkami eksplozji. Na krótko przed śmiercią matki, porażonej przed dwunastu laty promieniowaniem atomowym, urodziła się mała dziewczynka. Oby nie spotkał jej nigdy los matki. Stolicę Meksyku nawiedziły potężne wstrząsy podziemne. Posąg wolności runął z wysokiej kolumny. Miasto wygląda jak po bombardowaniu. Pod gruzami domów zginęło sześćdziesiąt osób. Tysiące rannych przewieziono do szpitali.
Najstarsi ludzie nie pamiętają takiej klęski, choć Meksyk jest bardzo często nawiedzany przez trzęsienia ziemi. Niech nam żyje król Mwami Mutara trzeci. Ten dobrotliwy władca Ruandy, Kongo Belgijskie, obchodzi dwudziestopięciolecie swego panowania. Upłynęło ono szczęśliwie, jeżeli nie liczyć oczywiście drobnych błędów i wypaczeń. Królewska orkiestra mogłaby z powodzeniem brać udział w Sopockim festiwalu. Występuje zespół pieśni i tańca Armii Ruandy. I po raz drugi nareszcie. Fotoreporterzy przeprowadzili formalne oblężenie szpitala rzymskiego, w którym odbyła poród Gina Lollobrigida. Najpierw kwiaty, a dopiero potem prasa, oświadczył energiczny mąż aktorki doktor Milko Stofić. On sam czuwał nad przebiegiem porodu dokonanego metodą bezbolesną. Czterokilogramowy synek prawdopodobnie nazwany będzie imieniem ojca. Lollobrigida, jak wszystkie Włoszki, jest bardzo czułą matką i żoną. Festiwal w Moskwie dobiega końca. Największe atrakcje mamy już poza sobą. Tak wyglądała kawalkada cyrkowa przeciągająca głównymi ulicami miasta. Z placu Majakowskiego droga wiedzie na stadion Dynamo. Sto tysięcy widzów oglądało ten wielki cyrkowy spektakl. Wśród szaleństwa fajerwerków odbywa się wielki bal na dziedzińcach Kremla. Takiego pożaru i tylu cudzoziemców nie widziała Moskwa od czasów Napoleona.
Walc jest na pewno paryski, a tancerze? Ona chyba Rosjanka, on wygląda na Włocha. One Ślązaczki, a oni z całego świata. Perenica jest popularna na każdym festiwalu. I znów rock and roll made in Moskwa. Wśród spacerujących par spotykamy wielu znajomych. Towarzysz Goździk z Żerania i piękna Chilijka. Ciekawe, czy rozmawiają o radach robotniczych. Ale teraz schowajmy kamerę. Niech świadkiem festiwalowej nocy będą już tylko stare mury Kremla.